Witajcie kochani na kanale Kiermasz Smaków. Przygotujmy sobie dzisiaj razem pyszną, zdrową i szybką surówkę do obiadu z kapusty pekińskiej. Potrzebna nam będzie do tego połowa kapusty pekińskiej, kawałek zielonego ogórka, połowa papryki czerwonej i jedna mała cebulka. Oprócz tego oliwa z oliwek, sól, pieprz i w sumie tyle. Bierzemy się do pracy. Najpierw pokroimy sobie <clears throat> kapustę pekińską na drobno. Będziemy sobie wrzucać tutaj do salaterki takie drobniutkie części. Surówka jest szybka w przygotowaniu, pyszna i jednocześnie bardzo, bardzo zdrowa. Ok, ja już tej grubej części nie dodaję. Kapustę przekładamy do salaterki i posypujemy ją lekko solą, tak około jedna czwarta łyżeczki. Posypujemy solą i lekko ręką mieszamy, żeby kapusta troszkę zmiękła. W tym czasie kroimy resztę składników. Ogórek jest wyszorowany i ja go nie obieram ze skórki, tylko dodaję ze skórką. Takie ćwiarteczki. Ok, dodajemy ogóreczka. Teraz papryka. Też dość małe kawałki. Najpierw wzdłuż i teraz takie małe kawałeczki. Cebulę w kosteczkę.
Cebulkę kroimy w kosteczkę jak najdrobniej. Ja sobie może do tego zmienię nóż na taki malutki, on jest super ostry i wychodzi z niego mega drobniutka kosteczka. Ok. Dodajemy cebulkę. Deska nam już nie będzie potrzebna. Teraz dodajemy około też jedną trzecią łyżeczki pieprzu czarnego. Może ciutkę więcej. Bardzo dużo. Ok. I około dwie łyżki oliwy z oliwek. Może trzy. <clears throat> Wszystko razem mieszamy i pyszna surówka do obiadu gotowa. O, wypadek się zdarzył. Tak przygotowaną surówkę możemy podać od razu, ale fajnie by było, żeby chwilkę postała, chociaż z dziesięć minut, żeby składniki się przegryzły. Surówka jest kolorowa, pyszna i szybka w przygotowaniu. Jeżeli podobał Ci się filmik, daj łapkę w górę, wciśnij subskrypcję, żeby żaden film Cię już nie ominął. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa!